Hejka, zrobiliście dokładnie to, o co ja was poprosiłem, czyli zostawiliście dużo komentarzy o treści #Minecraft pod ostatnią teorią, dlatego dzisiaj przychodzę do was z zaginioną, mroczną historią Withera. A jeżeli nie chcesz przegapić kolejnego odcinka z Minecrafta lub nie widziałeś poprzednich, to zostaw tutaj koniecznie subskrypcję. I wszystkim osobom, co piszą #Minecraft w komentarzu, muszę powiedzieć jedną rzecz. Leci dla was wielkie serducho, moi widzowie, a my lecimy już z naszą kolejną teorią. Minecraft ma swoją historię opowiadaną inaczej niż typowe gry, dlatego że w Minecrafcie historia jest opowiadana za pomocą projektów postaci, nazw osiągnięć, wrogich i przyjaznych stworzeń oraz różnych struktur. I te właśnie czynniki będą bardzo ważne w dzisiejszym odcinku, kiedy będziemy badać sekrety, jakie przed nami kryje Wither. W niedawnym odcinku opowiadałem wam historię Endu. Dzisiaj natomiast zastanowimy się, jak to wszystko się zaczęło. W każdym razie jednym z kluczowych elementów tamtego odcinka było to, co zmotywowało starożytną rasę ludzi do przejścia do Endu. Wydawało się w tym odcinku, że oni uciekają do Endu. Ale dlaczego? Czy z ciekawości? A może z chęci przeżycia przygód? No nie tym razem. Ostatecznie doszedłem do wniosku, że chodzi tutaj o ucieczkę, dokładnie przed jakimś wielkim nieszczęściem i zagrożeniem, które istniało na tamtym świecie. Oczywiście świat jest zamieszkiwany przez zombie, creepery i szkielety. Ale to moim zdaniem nie jest wystarczająco wielkim powodem, by zbudować ogromną fortecę w najgłębszych czeluściach podziemi. Jednak teraz po zrobieniu researchu zacząłem wierzyć w to, że starożytni ludzie przypadkowo wezwali Withera na ten świat. I ten czyn doprowadził do zdziesiątkowania cywilizacji i śmierci tysięcy osób. Aż jakimś cudem udało im się przedostać do Endu i uciec. Teraz zapytacie się, dlaczego ja tak sądzę. Więc popatrzmy na nazwę osiągnięć z anglojęzycznej wersji Minecrafta. A więc po pokonaniu smoka Endu dostajemy osiągnięcie The End, czyli koniec. Więc to osiągnięcie ma całkiem dużo sensu, prawda? Bo to w końcu jest finałowy boss tej gry. A między innymi na to wskazują choćby same napisy końcowe, po tym jak go pokonamy. Oraz to, że on się znajduje w miejscu, które dosłownie się nazywa The End. No czyli koniec po prostu. A w przypadku Withera jest wręcz odwrotnie, bo kiedy go wezwiemy, dostajemy osiągnięcie The Beginning, czyli początek, i zwróćcie uwagę na ten znak zapytania na końcu. Czyżby to miało nam coś sugerować? A po pokonaniu dostajemy osiągnięcie znowu The Beginning, czyli znowu początek, ale tym razem bez znaka zapytania. Czyli to jest ostateczne stwierdzenie, które bezpośrednio odpowiada temu, jak traktowane są osiągnięcia Ender Dragona. Ale w czym tutaj jest problem, się zapytacie? A więc problem tutaj jest taki, że Withera można przywołać w dowolnym momencie gry. I bardzo często zdarza się to po zabiciu smoka. I w zasadzie to osiągnięcie nic nie zaczyna, ani po zabiciu Withera też nic nie dostajemy specjalnego, co by nam wiele pomogło w naszej historii. Bo jedyne co otrzymujemy to wyjątkowy przedmiot, który pozwala nam zbudować latarnię, która będzie dawać nam różne wzmocnienia na danym terenie. Ale co by było, gdyby Wither byłby początkiem?
w formie metafory i naprawdę oznaczał coś innego. A jeżeli to po prostu ma nie znaczyć początek gry, a na przykład początek starożytnych budowli, od których to wszystko się zaczęło, spójrzmy jeszcze na chwilę na podziemne twierdze. Są zakopane bardzo głęboko pod ziemią, a nawet wręcz można powiedzieć absurdalnie głęboko i dosłownie na powierzchni nie ma żadnych śladów ich istnienia. Są niczym schrony przeciwbombowe, ale przed jaką bronią miały zadanie chronić? Przed wirusem zombie? A może wybuchami creeperów? No nie sądzę, bo kiedy budujesz coś takiego, to raczej naprawdę musisz mieć dobry powód, a nie byle zombiego czy pospolitego creepera. Ale jeśli weźmiemy tutaj Withera, który przynosi śmierć i rozkład wszystkiego, co znajduje się w zasięgu jego wzroku, no absolutnie tutaj pasuje. Zwłaszcza, że wiemy to, że on potrafi latać, a także niszczy każdy blok, którego dotknie. Więc najlepszym sposobem na uniknięcie takiego stworzenia jest wkopanie się bardzo głęboko. A na bardzo głębokim poziomie znajduje się nic innego jak twierdza. W sumie to by wyjaśniało, dlaczego jedynymi pozostałościami, jakie są na powierzchni po pradawnej cywilizacji, to podwodne świątynie, szyby kopalniane i zaciszne pustynne piramidy. To są jedyne struktury, które Wither prawdopodobnie nie dotknie i natychmiast ich nie zniszczy. I właśnie tutaj mamy klucz do tej zagadki, bo co mamy w twierdzy, czego nie uświadczymy w innych strukturach? No portalu do Endu. Przed momentem ustaliliśmy, że Wither może zniszczyć prawie każdy blok, którego dotknie. Prawie każdy blok. I to prawie będzie tutaj głównym słowem, nad którym będziemy dalej pracować, bo jest naprawdę niewiele wyjątków od tego, co Wither może zniszczyć. Wyjątki te obejmują m.in. bedrock, command bloki, pistony oraz portal do Endu. Bo patrzcie na to z tej strony. Wither atakuje waszą wioskę, zabijając wszystkich i musicie uciekać. Z takiego powodu, że on niszczy dosłownie wszystko na swojej drodze, zbudujesz portal z materiałów, które mój wróg nie będzie mógł ich zniszczyć. No w sumie logiczne, tak? A jeżeli przyjrzycie się dokładniej czerwonemu piaskowcu, który był używany jako dekoracja w starożytnych budowlach, takich jak pustynne piramidy czy podwodne ruiny, możecie zauważyć na nich wyraźny wizerunek Withera. Więc ktokolwiek stworzył te hieroglify, na pewno zdawał sobie sprawę z tego faktu, że coś takiego jak Wither istnieje naprawdę. Ale skąd on to wiedział? Albo lepsze pytanie, dlaczego zrobił takie malunki? Dlaczego ktoś chce przedstawić wizerunek Withera na hieroglifach i nas przestrzec przed tym złem? Cóż, sprawdźmy, z czego Wither jest zbudowany, bo na to mają wpływ dwa bardzo ciekawe materiały. Po pierwsze jest to piasek dusz, który można znaleźć w całym netherze. No tak, piasek dusz, co w tej nazwie jest nie tak? Może wszystko, a tym bardziej ten fakt, że jeśli przyjrzycie się bliżej jemu, to zauważycie to, że na piasku są struktury krzyczących dusz, które wpatrują się w nas. I to też jest głównym powodem, dlaczego idąc po nim jesteście takimi wolnymi, gdyż ma to sugerować wciąganie ciebie do tych dusz, po to, żebyś dołączył do ich tego wielkiego cierpienia. Tak więc pierwszym naszym składnikiem do przyzwania tej kreatury są cierpiące dusze, a po drugie potrzebujemy trzech głów wither szkieletów. Ale dlaczego te konkretnie głowy, a nie zwykłe głowy szkieleta? Aby to zrozumieć, musisz dowiedzieć się, co sprawia, że wither szkielety tak różnią się od swoich ziemskich braci. Więc witcherowe szkielety występują tylko i wyłącznie w netherowej fortecy. Warto na to zwrócić uwagę, ponieważ jest to dosyć dziwna rzecz, bo w zasadzie Nether to odpowiednik zwykłego świata, pełnego gastów, blazów i wielu innych kreatur oraz oczywiście pełny lawy i śmierci. I większość tutaj znajdujących się przeciwników nie ma nawet rąk, a tym bardziej żadnej broni, a w jakiś dziwny sposób są tutaj fortece, strzeżone przez wielkie szkielety. Pamiętaj jednakże, że fortece w Netherze posiadają skrzynie pełne diamentów oraz żelaza, nie mówiąc już o siodłach i zbrojach na konie. Więc skrzynki zawierają wszystkie materiały, których naturalnie nie możesz znaleźć w Netherze. Zapasy, które musiały zostać tam sprowadzone i pozostawione przez pradawną cywilizację. I to są te same osoby, które skonstruowały te gigantyczne fortece. Skrzynie w Endzie działają podobnie, też zawierają w sobie takie same rzeczy, których naturalnie nie da się tam znaleźć. To jest prawie tak, jakby te rzeczy w obydwu miejscach zostawiły te same osoby. A więc mając wszystkie informacje, możesz stwierdzić jedną rzecz, że prastara cywilizacja poszła do Netheru, by zdobyć stamtąd zasoby, następnie wybudowali tam twierdzę, by bronić się przed wszelkimi zagrożeniami. Ale niestety po pewnym czasie oni zaczęli umierać, jak każdy człowiek, tylko nie zdawali sobie do końca z tego sprawy, że śmierć w Netherze wygląda inaczej, a ich dusza nie pojawi się ponownie na świecie, a wsiąknie w ziemię. Natomiast ich skóra i kości zostały od temperatury spopielone. Jednak po czasie piasek oddał im duszę i teraz jako szkielety błąkają się po Netherze, wykonując ostatni ich rozkaz, jaki otrzymali za życia, czyli bronić za wszelką cenę fortecę. Jeśli piasek dusz rzeczywiście zawiera w sobie dusze zmarłych i w jakiś dziwny sposób oddał te dusze po czasie szkieletom, więc pradawna cywilizacja pomyślała sobie, że przecież oni są wielkimi stwórcami pradawnej technologii. Więc skoro piasek oddał duszę szkieletom, to może ten sam piasek przywróci do życia ich zmarłych bliskich. No niestety jedna rzecz poszła tutaj nie tak, bo zauważ, że w Netherze nie pojawiają się zaenchantowane przedmioty, a w Endzie już tak. I nawet jest ich tam bardzo wiele. I to właśnie pokazuje początek tej cywilizacji, że na początku nie potrafili korzystać z magii, ale już na końcu swej podróży znali te niesamowite magiczne tajniki. I w tym momencie nasza pradawna cywilizacja dostała obsesji, że przy pomocy magii, piasku dusz i kości szkieletów nie mogą przywrócić swoich bliskich do życia, bo są przekonani, że mają dosłownie wszystkie im potrzebne składniki, by ich przywrócić. Być może nawet się udali do wiedźmy, by przy pomocy jej czarnej magii w końcu ich ożywić. I w końcu im się udało coś stworzyć, ale nie mogli wtedy przewidzieć efektu końcowego, co im wyjdzie. Zamiast dać nowe życie zmarłej bliskiej osobie, stworzyli wielką, ohydną i przerażającą bestię, która niszczy wszystko na swojej drodze. Ona natomiast postanowiła ich ukarać za próby zawładnięcia prawami życia i śmierci. I ów bestia stała się niepowstrzymana, bo jak wiemy niszczy wszystko, czego tylko dotknie i rzuca klątwę śmierci na każdą istotę, która jej stanie na drodze. I z wieku na wiek ich zniszczone budowle zaczęły się zawalać. Przeżyły tylko te, które zostały zbudowane daleko od miejsca stworzenia tej bestii. I następnie klątwa śmierci zaczęła przemieniać każdą żywą istotę, która stanęła tej bestii na drodze, w nieśmiertelne, bezduszne szkielety, które chodzą teraz po ziemi i dokończają jej dzieło. Tak więc starożytna cywilizacja, żeby przetrwać tą apokalipsę, zeszła do podziemi, aby tam mogli bezpiecznie przeczekać atak bestii. Niestety po jakimś czasie się okazało, że nie mogą wrócić na ziemię, więc postanowili zrobić portal do innego wymiaru, bo skoro raz im się udało stworzyć portal do Netheru, to czemu by nie stworzyć jeszcze raz, innego, do innego świata. Ale tym razem portal musiał być odporny na Withera, dlatego został on tak stworzony, że bestia nie mogła go zniszczyć ani przekroczyć. Jednak nie przewidzieli jednej rzeczy, że po przejściu przez portal czeka ich coś dużo gorszego niż Wither, coś co zapoczątkowało ich koniec. Ale pamiętaj, że to jest tylko fanowska teoria, która opowiada historię Withera. Tak więc jeśli ci się ona spodobała, to możesz zostawić tutaj łapeczkę w górę oraz subika, by nie przegapić kolejnego odcinka. Tak więc ode mnie dzisiaj to na tyle i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, na razie, cześć.
Killing me softly, I have to choose. Should I leave or should I stay with you? I am addicted, we are too close. One more day.